Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale V R C i zapraszam na kolejny odcinek poradnikowy dla Football Managera i to jest oczywiście kierowane głównie do graczy początkujących, chociaż myślę, że akurat w tym odcinku również gracze średnio zaawansowani wyciągną coś dla siebie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ekranie dynamiki, ekranie, który ma bardzo duży wpływ na to, jakie wyniki osiąga Wasza drużyna. Zanim jednak zaczniemy dzisiejszy odcinek, to ja Was serdecznie zapraszam do subskrybowania tego kanału oraz do tego, żebyście odwiedzili mój drugi kanał, czyli Dziaders V R C, gdzie gramy sobie w gry strategiczne, gry taktyczne, gry R P G i czasami w różnego rodzaju indyczki. Zapraszam serdecznie również na nasze media społecznościowe, do nich macie linki pod każdym z odcinków. Także no, musi być nas coraz więcej, żeby to wszystko miało sens. W tym roku chciałbym osiągnąć granicę piętnastu tysięcy subskrybentów i tysiąc subskrybentów na drugim kanale. Wiem, że możecie mi w tym pomóc. Słuchajcie, zaczynamy dzisiejszy odcinek. Wszystko jest dobrze, dopóki wygrywamy mecze. Wszystko jest dobrze, dopóki dopóty idzie nam dobrze na boisku. Jak zaczyna się coś psuć, jak drużyna zaczyna przegrywać, jak drużyna nie gra tak, jak sobie tego zakładaliśmy, czy tak jak sobie tego życzymy, no to jedynym wyjściem z sytuacji tak naprawdę, oprócz oczywiście delikatnych zmian taktycznych albo rotacji zawodnikami, jest zajrzenie do ekranu dynamika. I tak jak mówię, jak przegrywamy, to im więcej przegrywamy, im więcej mamy problemów, tym więcej na ekranie dynamiki możemy zdziałać. Tak naprawdę, jeżeli wygrywamy mecze, to generalnie nikt tutaj nie zagląda. Problem się robi wtedy, kiedy zaczynają się właśnie jakieś problemy z wynikami i z dobrą grą drużyny. Także słuchajcie, dynamika w ogólnym takim kształcie, aspekcie i koncepcie to jest yy, zakładka, która pokazuje nam, w jakim stanie mentalnym przede wszystkim jest nasza ekipa, ale też poszczególni zawodnicy. No i tutaj w zakładce dynamika macie takie trzy podstawowe elementy, czyli zgranie zespołu, atmosfera w klubie i poparcie dla menadżera. To pierwsze jakby jest najmniejszą konsekwencją wyników. No wiadomo, tak jak w prawdziwym życiu. Jeżeli są wyniki, to jest atmosfera w klubie dobra. Jak nie ma wyników, to atmosfera w klubie jest zła. I generalnie jak się zapętlimy w tym wszystkim, w tych negatywnych emocjach, to potem ciężko jest z tego wyjść. Ale ja też wam powiem, jak z tego się uwolnić. Jeśli przegrywamy mecze, zawodnicy są niezadowoleni, a że są niezadowoleni, to przegrywamy mecze, a że przegrywamy mecze, to są jeszcze bardziej niezadowoleni i tak dalej, i tak dalej. Jak z tego wszystkiego wyjść, też o tym wam dzisiaj poopowiadam. Słuchajcie, zgranie zespołu, no to nam prezentuje to, w jaki sposób zawodnicy rozumieją się na boisku. I to będzie rosło w miarę upływu sezonu. To jest, jak tak jak mówię, najmniej zależne od wyników, ale też bardzo ważne. Jak to możemy podnieść? Oczywiście wchodzimy sobie w trening, w makrocykl czy mikrocykl treningowy, trening dodatkowy i działalność społeczna, który, która podnosi nam zgranie zespołu oraz atrybut współpracy, plus więź zespołowa. Ta troszkę mocniej podnosi nam Zgranie zespołu, jego zadowolenie oraz oczywiście atrybuty współpracy. Również ma bardzo ważny wpływ na nadchodzący mecz. O tym pamiętajcie, że to zgranie nam rośnie także w trakcie nadchodzącego spotkania. Wracamy do atmosfery w klubie. Atmosfera w klubie, słuchajcie, no to jest generalnie taki cały ogólny kształt tego, jak zawodnicy w tym klubie się czują, tak? Na to ma wpływ wiele czynników. Forma zespołu, zadowolenie zawodników poszczególne każdego z nich. O tym też za chwilę będziemy sobie rozmawiać. Trening, grupy społeczne, hierarchia, grupy towarzyskie, zawodnicy w podobnym wieku albo też nie, no im oni są bardziej jakby zbliżeni do siebie wiekowo, tym bardziej się potrafią zasymilować i tym bardziej te grupy towarzyskie są, powiedzmy, że bardziej skondensowane. Też długość pobytu zawodników w klubie ma na to wpływ, bo jeżeli będziemy mieli tutaj duży rozstrzał, tak, czyli jeden zawodnik gra pięć lat, drugi jest nowy, trzeci za chwilę przyjdzie, no to też tutaj będziemy mieli problem. Tutaj atmosfera w Manchesterze United jest bardzo dobra i pamiętajcie, że tutaj na atmosferę w klubie w dużej, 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 dużej większości mają wpływ wyniki. Jak wyniki będą słabe, to atmosferę w klubie ciężko będzie utrzymać na poziomie przyzwoitym. Tutaj jest doskonała, bo i zawodnicy się rozumieją i mamy dobre wyniki i tak dalej, i tak dalej. W ogóle jak są dobre wyniki, to wszystko jest cacy. No i poparcie dla menadżera, czyli to, jak nas widzą piłkarze. Tutaj oczywiście liczy się bardzo mocno wpływ nasz na zawodników, praca w roli menadżera, relacje z zawodnikami oraz znowu wyniki. No bo jak zawodnicy widzą, że taktyka jest do dupy, że nie potrafisz ich ustawić na boisku, to poparcie dla menadżera będzie po prostu spadało. Pamiętajcie, że tutaj również nasze atrybuty mają duży na to wpływ, czyli motywowanie zawodników, kierowanie zespołem oraz poziom dyscypliny. Dobrze by było, żeby w takim klubie jak Manchester United te trzy atrybuty no były powyżej dwunastu, trzynastu, czternastu, a najlepiej jakby było dwadzieścia, tak jak na przykład motywowanie. Wtedy zawodnicy czują do nas po prostu respekt. Więc pamiętajcie, te trzy czynniki dają nam taki ogólny obraz tego, jak wygląda sytuacja w klubie na przestrzeni zgrania zespołu, atmosfery w klubie oraz poparcia dla menadżera. To są ważne rzeczy i te rzeczy dają nam ogólny obraz właśnie tej atmosfery całej, całej w zespole. Co ma na to wpływ i co jest takimi podczynnikami? Oczywiście hierarchia. Czym jest hierarchia i jak bardzo jest ważna? Ano jest tak ważna, że liderów zespołu i bardzo wpływowych zawodników musimy traktować dobrze. Musimy na nich uważać. Nie może być takiej sytuacji, że się pokłócimy z kilkoma zawodnikami z tych dwóch grup. Oczywiście, można mieć pewne niesnaski z jednym z tych zawodników, z dwoma, ale jeżeli będziemy się kłócili z większością zawodników, to za chwilę oni zaczną przychodzić z pretensjami, problemami, morale zacznie spadać, a jak morale zacznie spadać, uwierzcie mi, zaczną wam spadać wyniki, zacznie iść coraz gorzej na boisku. Zawodnicy będą słabsi w obronie, mniej skoncentrowani, mniej skuteczni w ofensywie i zaczną się problemy. Uważajcie na liderów zespołu i na bardzo wpływowych zawodników. Oni poza tym, że musimy na nich uważać, to mogą nam pomóc, bo na przykład przychodzimy sobie do takiego Cristiano Ronaldo i wchodzimy sobie w nim w dyskusję. No i na przykład może on nam pomóc w rekomendacji szkoleniowca, rekomendacji zawodnika, rekomendacji roli w sztabie szkoleniowym, plus oczywiście może nam tutaj pomóc w w obniżeniu oczekiwań finansowych w stosunku do jego nowego kontraktu. Im zawodnik jest ważniejszy, tym jakby ważniejszą rolę odgrywa w każdej z tych rozmów, prawda? Więc warto o tym pamiętać. Jeżeli się pokłócimy z innym zawodnikiem, który jest w hierarchii bardzo wysoko, to możemy wtedy poprosić Cristiano Ronaldo, żeby z nim rozwiązał ten problem, żeby z nim pogadał, żeby stanął po naszej stronie, żeby te wszystkie stosunki unormować. Więc pamiętajcie, zawodnicy, którzy są tutaj, czyli Cristiano Ronaldo, Rashford oraz Bruno Fernandes, oni są bardzo, bardzo ważni. Żeby oni byli z nami w dobrej komitywie, najlepiej, żeby grali. Najlepiej, żebyśmy spełniali ich oczekiwania i na to też warto zwrócić uwagę. Ale nie zawsze tak jest, bo mamy tu Cavaniego, który godzi się z tym, że jest zawodnikiem czasami rezerwowym i raczej z tym większych problemów mieć nie powinien. Więc to jest nie zawsze tak, że ci zawodnicy muszą grać w pierwszym składzie. No bo na przykład taki Mata, on się godzi z tym, że jest zmiennikiem, więc nie musi grać cały czas, od czasu do czasu można go wystawiać, na przykład w pucharach, ale z drugiej strony jest też zawodnikiem, który pomoże nam tutaj, jeżeli będziemy mieli jakieś problemy w drużynie z innymi piłkarzami. To warto wiedzieć, że to są zawodnicy, którzy też mają bardzo duży wpływ na innych, młodszych piłkarzy. Mogą być na przykład ich mentorami. Pamiętajcie o tym, żeby ta hierarchia była utrzymywana, żeby nie kłócić się z zawodnikami z pierwszych dwóch grup. Wpływowi zawodnicy też są istotni, ale już może troszeczkę mniej. Dalej grupy towarzyskie to jest taki ekran, na który zaglądamy powiedzmy rzadko, ale tutaj są takie podpowiedzi co do na przykład transferów, prawda? Że na przykład gdybyśmy ściągnęli Thibaut Courtois, Kyliana Mbappé, Edera Militao, Harry'ego Kane'a czy Frankiego de Jonga, oni by się tutaj odnaleźli. To nam mówi o tym, że na przykład kiedy tych zawodników ściągamy, to możemy też już myśleć o tym, że oni się w naszym zespole odnajdą, że nie będzie z nimi problemu, że na przykład będą gdzieś tam odstawali, jak na przykład Davies, Skriniar czy Varane. To są nowi zawodnicy, oni niedługo powinni się zaadoptować. Te grupy się tworzą w kontekście pewnych algorytmów, na przykład podobny staż, podobny, podobna osobowość, podobny wiek, podobny poziom profesjonalizmu i tak dalej, i tak dalej. I oni się ze sobą łączą, wychodzą sobie na piwko, na kolację, biorą swoje żony i idą się bawić gdzieś tam do, do pubu, do restauracji, czy w inne ciekawe miejsca. Także też tutaj warto na to zwracać uwagę. Może nie jest to tak ważne jak hierarchia, ale też dosyć istotne.
No i to, co najważniejsze, słuchajcie, zadowolenie naszych piłkarzy. Tutaj mamy cały przegląd poszczególnych zawodników, w jakim stopniu są zadowoleni, czego potrzebują, na co warto zwrócić uwagę. Ja tutaj generalnie problemów nie mam. Może oprócz Toma Heatona, który czas gry jemu się nie podoba, no bo nie jest zawodnikiem pierwszego składu, oraz Freda, który ma podobny problem. Poza tym problemów nie ma żadnych. Ale mówię, tych problemów będzie. Yy, Im lepsze wyniki, tym mniej. Im gorsze wyniki, tym więcej. Pamiętajmy również o obietnicach, prawda? No tutaj jeżeli chodzi o Erlinga Haalanda, no to widzimy, że e, obiecaliśmy mu, że wzmocnimy sztab szkoleniowy. Jest to w trakcie realizacji. Jeżeli tego nie zrobimy, to jest wielce prawdopodobne, że taki Erling Haaland w im słabszym klubie będzie grał, tym ciężej będzie go przekonać, że no warto jednak tu pozostać. Może z Manchesteru United on nie będzie chciał odejść, bo nie jest wzmocniony sztab szkoleniowy, ale gdybyśmy go ściągnęli do Newcastle, no to tutaj już on by się zaczął zastanawiać, czy przypadkiem nie lepiej by dla niego było, skoro menadżer nie spełnił jego obietnicy, pójść do lepszego klubu. I tutaj mamy kilka zakładek. Znowu, morale, czyli całkowite morale zawodnika, trening, traktowanie przez menadżera, jakby pozycja klubu w tym momencie, prowadzenie zespołu, czyli taktyka, formacja, rozmowy motywacyjne, czas gry, no i ogólne zadowolenie. Widzimy, że w Manchesterze United na ten moment nie mamy problemu, ale to się oczywiście wiąże z bardzo dobrymi wynikami, które osiągamy od początku sezonu. Ja tak o tym mówię, o tej dynamice. Wielu z Was może myśleć, że to jest nieważne, że to jest nieistotne, ale tu się bardzo mylicie. Atmosfera w klubie, morale, zadowolenie zespołu jest bardzo, bardzo ważne. Jak to zepsujecie, to popsują Wam się wyniki. Jak tego nie naprawicie w porę, no to niestety, ale wyniki się nie poprawią. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o zadowolenie poszczególnych graczy, to tutaj zaniepokojony może Wam już dawać yy, coś do myślenia. Zapala Wam się tutaj żółte światełko, jeszcze może nie czerwone, ale żółte i owszem, że należałoby w tym aspekcie z zawodnikiem popracować. Okej, Tom Heaton nie jest tak istotny, Fred nie jest tak istotny, ale jak to się zacznie zmieniać, na przykład u Rafaela Varane, u Declana Rice'a, u Erlinga Haalanda, Milana Škriniara, to zaczną się robić problemy. Pamiętajcie, żeby to pilnować. Oczywiście tutaj możecie sobie wejść e, dokładnie i macie napisane. Pozytywne, jeśli chodzi o trening, tak? Negatywne, był niezadowolony z niedawnych drastycznych zmian w intensywności treningu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tu macie elegancko opisane. Wszystkie pozytywne i negatywne zachowania waszych zawodników i ewentualne ich problemy, jakie mają do was jako do menadżera. E, Jeszcze jest taka jedna sprawa, o której warto powiedzieć, czyli te indywidualne rozmowy z zawodnikami i ich, i ich chwalenie po prostu, tak? Czyli podnoszenie jeszcze mocniej ich morale, czyli dyskusja, pochwal piłkarza, pochwal formę, no i jestem naprawdę zadowolony z twojej dyspozycji w ostatnich meczach. Niestety, ale Milan Škriniar się rozzłościł, a to dlatego, że Milan Škriniar jest zawodnikiem, który ma, który ma charakter profesjonalny, więc generalnie dla niego to nie jest nic dziwnego, że on dobrze gra, tak? Dla niego to jest rzecz, rzecz normalna. Możemy oczywiście pochwalić też zachowanie piłkarza. Twoje zaangażowanie w pozytywną promocję klubu jest godne uznania i tutaj, i tutaj zazwyczaj to morale rośnie, tak? To, co chcę wam pokazać, to nie zawsze jest tak, że yy, pochwalenie piłkarza w stosunku do jego formy, akurat Haalanda nie możemy pochwalić formy, bo on jest kontuzjowany, ale jeżeli chodzi o pochwalenie piłkarza w stosunku jego zachowania do klubu, do promocji klubu, to zazwyczaj będzie się jego morale podnosiło. Zazwyczaj w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zawodnicy będą z tych pochwał zadowoleni. Podobnie jeżeli chodzi o Jadona Sancho. I tutaj znowu pochwała zachowania, jest zachęcony, przynosisz chwałę klubowi, pyk, morale rośnie do góry. Pamiętajcie o tym. Nie wiem, czemu tak jest, nie do końca to rozumiem, ale właściwie tak jak mówię, przy dziewięćdziesięciu pięciu procentach piłkarzy, jeżeli pochwalimy zachowanie piłkarza, to jego morale będzie rosło. Widzicie? Z takiej strzałeczki tutaj przechylonej wzrosło do jeszcze wyższego morale, tak? Czyli powiedzmy, że z pozytywnego do takiego perfekcyjnego morale. Także to jest bardzo łatwa droga do tego, żeby poprawiać morale zawodników. Zobaczmy, kto ma najsłabsze tutaj morale. No wszyscy mają tak naprawdę, o, wyjątkowo dobre, to może nie, ale doskonałe ma na przykład Hannibal. Zobaczmy, czy uda dojść się do perfekcyjnego, czyli dyskusja, pochwal piłkarza, pochwała zachowania, pyk! I delikatnie wzrosło. Może nie tak mocno jak w przypadku Jadona Sancho, ale znowu to morale idzie do góry, no prawie do idealnego. Może uda się podnieść na przykład Edinsona Cavaniego ze znakomitego do, do idealnego, do perfekcyjnego. Dyskusja, pochwal piłkarza, pochwała zachowania, zachęcony, więc znowu to morale idzie delikatnie do przodu. Może nie jakoś znacząco, ale delikatnie do przodu. Jeżeli zrobicie to kilka razy w ciągu sezonu, to czasami z morale średniego będzie można wyjść na morale znakomite, albo na przykład piłkarz ma jakiś problem, to morale jest średnie, albo jest na przykład złe. Też możecie delikatnie co jakiś czas to morale podnosić. To jest bardzo ważne. Dynamika, uświadomcie sobie, jest bardzo ważną rzeczą, jeżeli chodzi o zespół. Im lepsze morale, tym łatwiej wam będą przychodziły zwycięstwa. I o tym pamiętajcie. Za odcinek serdecznie dziękuję. Bądźmy wszyscy w znakomitym morale, bo mamy piękny weekend. Dziękuję za odcinek, pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, trzymajcie się, cześć!